Do widzenia. Pa! Szybciej wyłaź, kurwa. Kurwa. No nie zawieszaj się, kurwa. Kurwa.
No czekamy, aż odbije się oczywiście system. Mam nadzieję, że długo to nie potrwa. I za chwilę oficjalnie przeniesiemy się do skoków narciarskich. No. Coś tam się zawiesiło, ale... Ale na szczęście wszystko w porządeczku. Już tylko sprawdzam mecz Rakowa. E, czy jest nadal jeden zero, czy coś się zmieniło?
Nadal jeden zero, tylko jeden gol był. Katarina, kurwa. Bye.
Dzisiaj oczywiście, proszę Państwa, za chwilę kolejna odsłona drużynowego turnieju Polski. Będzie to ósmy konkurs tego turnieju. Jutro czekają nas dwa konkursy, dziewiąty i dziesiąty, więc jutro też tych emocji będzie sporo. Potem w środę, czwartek przynajmniej jeden konkurs, w piątek ponownie dwa. I tak będziemy po kolei wykorzystywać szansę, żeby te konkursy powoli nadrobić, które w ostatnim czasie straciliśmy, można powiedzieć, z przyczyn takich troszkę Kuriozalnych, można powiedzieć. Było zmęczenie, a to brak czasu. No, różne były przyczyny. W tym tygodniu postaramy się to jakoś chociaż po, częściowo ponadrabiać.
I budu de kółko jebane, kurde.
I... Może się za chwilę, kurde, się laptop zawiesi. No, shit.
Hejo. Hejo.
Witam ponownie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Kolejny dzień emocji w skokach narciarskich możemy uznać za otwarty, ale widzimy, że w treningach online dzisiaj nie ma żadnego zawodnika. No, w poczekalni tylko Team Debinion, ale on w innych turniejach nie gościł, co ciekawe. Nadal jest turniej nowych skoczni i od niego sobie zaczniemy trening. Pierwsza, pierwsza część treningu to właśnie te skocznie, a druga część treningu to będą to będą dzisiaj loty w Planicy. Pora Planicę przetestować ponownie. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Oczywiście tam będzie lekko i przyjemnie, bo tam dwieście metrów wystarczy na zaliczenie pojedyncze. Potem co dziesięć metrów zaliczenie. Zaczynamy fatalnie z Team Ball Springs, ale tutaj oczywiście zaczniemy po prostu od błędu technicznego. Oczywiście liczymy na to, że w konkursie będzie spokojniej pod tym względem. No, trochę ładniejszy skok. sześćdziesiąt pięć i pół metra, ale liczymy tutaj na jednak siedemdziesiąt. Nasza życiówka do tego zobowiązuje, żeby tutaj zakręcić około siedemdziesięciu, nie tylko sześćdziesiąt pięć metrów. No, niestety, <laughs> to jest za coś. sześćdziesiąt dziewięć metrów z upadkiem. Także no niestety na moc straty. Przed nami Morehead. Mamucia skocznia, rozmiar dwieście dwanaście metrów.
Oczywiście trening maksymalnie potrwa pół godziny, tak? piętnaście minut jedna skocz, yy, pierwsze piętnaście minut pierwszy trening i piętnaście minut drugi. E, Morehead, dwudziesta czwarta belka startowa, rozmiar dwieście dwanaście metrów. E, no i dobry lot próbny, chociaż liczymy na więcej na takim obiekcie. sto siedemdziesiąt osiem metrów, oczywiście to jest takie minimum, te sto siedemdziesiąt pięć metrów, żeby nota była powyżej stu pięćdziesięciu punktów, żebyśmy mogli być zadowoleni z postawy. Oczywiście liczymy zawsze na więcej. To jest normalna rzecz. Teraz też troszkę lepiej, sto osiemdziesiąt dwa i pół, ale nie zwróciły noty, więc chociaż lądujemy dalej, no to lądowanie do poprawy. Zdecydowanie. Ta próba zdecydowanie do korekty. Drugi lot chyba będzie trochę lepszy, ale też taki trochę krzywy. No i przez to nie będzie punktu przekroczonego. sto osiemdziesiąt cztery i pół metra, ale lepsze noty, szczególnie mogą cieszyć. No, lekka poprawa jest, no bo nadal niespokojne te loty w powietrzu, ale, ale chociaż tyle dobrego, że mają chociaż na ręce i nogi. Teraz przed nami Krasnojarsk. Ósma belka startowa. No i Krasnojarsk, dobry skok próbny! Blisko życiówki, sto czterdzieści siedem i pół metra. To jest nowa życiówka. Noty po dziewiętnaście i pół. No brawo, brawo, brawo. Jest jakiś postęp tutaj. Wreszcie.
Lazy dear.
Uj, teraz też ładnie, sto czterdzieści trzy i pół. Ładne noty od sędziów. No i takie skoki powyżej stu czterdziestu metrów to oczywiście takie, <laughs> taka norma, można powiedzieć, nie, to tylko skocznie. Eee, o czym wskazuje nam życiówka szczególnie, którą mamy oczywiście. Lot skok finałowy też na szczęście na poziomie sto czterdzieści cztery. Noty po dziewiętnaście i pół, no wyższy konkurs udany. Teraz Frutigen. E, punkt K dziewięćdziesiąt pięć metrów. Czy będzie lepiej, czy gorzej? Za chwilę się oczywiście przekonamy.
Kurwa.
Pierwsza belka startowa. No. Na razie sto jeden metrów, noty dziewiętnastki, szału jako tako nie ma. No teraz ładniej. dziewięćdziesiąt osiem, ale w wyższym stylu. No typu dziewiętnaście i pół punktu. Także to styl zdecydowanie mniej dający powodów do narzekania. No i teraz próba finałowa. Oczywiście mamy nadzieję również dobra. No dziewięćdziesiąt sześć metrów, ale dobre noty od sędziów tutaj. Troszkę ratują sprawę, można powiedzieć.
Hmm, także nie ma co narzekać. Teraz Berum z punktem K sto dziesięć. To też nie będzie byle jaka skocznia. Siódma belka startowa. No muszę zrobić to jakość nagrania, kurde, bo coś tutaj się nie zgadza. No, yy, seria próbna sto sześć metrów. Z upadkiem szczególnie daje się we znaki to, ten nieustanny skok właśnie. Yy, siódma belka startowa, punkt K sto dziesięć. Yy, próbujemy większego szczęścia w konkursie, ale na razie widzimy sto i pół metra. Do życiówki brakuje dużo, bo życiówka nasza jednak wyraźnie poza punktem konstrukcyjnym. Oj, oj, oj. No ale chociaż skok sto pięć metrów, chociaż ten skok dłuższy był. No ale to, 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 to druga taka skocznia, kiedy nasze próby polepszenia sytuacji niestety tylko wpływają na to, że ona się pogarsza. Teraz duża skocznia Susa, punkt H S sto dwadzieścia pięć metrów, jedenasta belka startowa, za chwilę zobaczymy, w jakim stylu się to zaprezentujemy. No skok próbny jako tako, sto osiemnaście i pół metra, blisko życiówki, więc nie jest źle. Zobaczymy, co będzie w zawodach. Ale na razie po serii próbnej możemy wnioskować, że może być ciekawie. No jest trochę lepiej. sto dziewiętnaście i pół metra w wysokim stylu, noty dwudziesto, dziewiętnaście i pół punktowe. Za chwilę tutaj seria finałowa. Teraz sto czternaście. Także ten konkurs jest taki w miarę. Zostało siedem konkursów. No i na nie mamy, mamy około dziewięć minut. Teraz po raz drugi Susa, tylko tym razem mniejszy obiekt z punktem H S dziewięćdziesiąt osiem metrów. Na początek dziewięćdziesiąt metrów, noty po dziewiętnaście i pół, na razie szału nie ma. Zobaczmy, jak będzie w konkursie. Na razie widzimy, że na podstawie życzenia trzeba skakać tutaj powyżej dziewięćdziesięciu metrów, ale w pierwszej konkursowej niewiele będzie z tego wynikać. osiemdziesiąt sześć i pół metra, no niestety skok z niedosytem. Oczywiście liczymy na poprawę w serii finałowej. Poprawa będzie, tylko ciekawe, czy będzie powyżej dziewięćdziesięciu metrów. Tak. dziewięćdziesiąt dwa i pół. No to dziewiętnastki, trochę się rewanżujemy za pierwszy skok. No i zobaczymy, co będzie w Zakopanem za chwilę. Tutaj może być różnie, ale to jest normalne. Punkt H S siedemdziesiąt metrów, dziesiąta belka startowa.
Kurwa, zero i chuj.
Yy, seria próbna widzimy sześćdziesiąt cztery i pół, nie jest tak źle. Tak naprawdę. No, blisko życiówki. sześćdziesiąt osiem i pół. Być może minimalnie tam poprawiona ta życiówka, jakieś centymetry. No a teraz jeszcze seria finałowa, ale już ten pierwszy skok pokazuje, że Zakopane w miarę dla nas szczęśliwe, choć seria finałowa już nie taka szczęśliwa. sześćdziesiąt jeden metrów, noty osiemnaście, osiemnaście i pół. No i teraz sto metrów Sapporo. Czyli też normalne obiekty z punktem H S na setnym metrze. Za chwilę zobaczymy, czy będzie dla nas bardziej szczęśliwe, czy jednak nie. Szósta belka startowa. Rozmiar sto metrów. No. Na początek dziewięćdziesiąt pięć i pół metra, źle.
Drugi.
No teraz dziewięćdziesiąt dwa metry. No to dziewiętnaście, osiemnaście i pół. No i za chwilę oczywiście seria finałowa. Zobaczymy, jak ona zmieni oblicze tutaj. No dziewięćdziesiąt pięć metrów, noty dziewiętnaście, jest zwycięstwo oczywiście, no ale skoki takie w miarę. My tu analizujemy skoki, nic poza tym. Teraz Lahti, dużo skocznia, punkt H S sto trzydzieści metrów. Za chwilę zobaczymy, w jakim stylu. Ósma belka startowa. Lahti. Oczywiście w Lahti oczekujemy minimum właśnie takich skoków jak ten. sto dwadzieścia pięć i pół metra. No tu dziewiętnaście, zabrakło niewiele do życiówki, bo życiówka tam około stu dwudziestu siedmiu metrów. A więc dobre otwarcie. W konkursie zaczniemy od próby słabszej. sto szesnaście i pół metra, trochę wkradły się błędy tutaj techniczne. No i zobaczymy, co jest w serii finałowej. W serii finałowej oczywiście musimy starać się bronić honoru, po to, żeby ten pierwszy skok nie był takim przyćmiewającym nas, naszą dyspozycję. Drugi skok będzie nową życiówką, gdyby nie upadek. Byłoby pięknie. sto dwadzieścia osiem metrów. No i struktura oczywiście pozostaje, bo jednak szansa tutaj była na więcej. Teraz Oslo. Punkt H S sto sześć metrów. E, taka nocna bardziej oprawa. Zobaczymy, jak sobie poradzimy tutaj. Piąta belka startowa. Rozmiar sto sześć metrów. Aj, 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 na ten skok. Daleki od oczekiwań. Na razie sobiutko to wygląda. sześćdziesiąt osiem metrów.
Ajeje. Nasuwa się. No, dobry skok. sto trzy i pół metra. No to dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Czekamy na więcej w serii finałowej. Ale jakieś problemy z siecią chyba się tutaj wkradną teraz. I mamy nadzieję, że ich nie będzie. Bo na razie patrzyłem na telefonie, wszystko w porządku było z siecią. Więc jest nadzieja, że jednak to tylko takie przejściowe problemy. A drugi skok fantastyczny. sto sześć i pół metra, lekko poza rozmiar skoczni, no typu dziewiętnaście i pół punktu, no brawo. Wreszcie skok wzorcowy. No i teraz przed nami już tylko dwa konkursy do końca tego pierwszego treningu. Rovaniemi na, najpierw, a potem drugi mamuci obiekt. On pozostanie do końca. Piąta belka startowa, Rovaniemi, rozmiar sto metrów. Aha. dziewięćdziesiąt trzy i pół metra w serii próbnej. No i teraz zmagania i tu pięknie już to wygląda. dziewięćdziesiąt siedem i pół metra, ładnie wyszliśmy z progu. Do ryszówki zabrakło niewiele, skok, który mógł się podobać rzeczywiście tutaj. Na czołową dziesiątkę w był turniej, pewnie to by wystarczyło. A w skok finałowy niewiele gorszy. dziewięćdziesiąt pięć metrów. Naprawdę też w miarę udany konkurs. Został ostatni konkurs na skoczni Walgau. Na skoczni Walgau, tutaj skocznia z H, punktem H S dwieście trzynaście metrów. No tu liczymy na dwustumetrowe loto oczywiście, bo to jest ten obiekt, który bardziej rozpieszcza pod tym względem. No i zobaczymy, czy się to uda. siedemnasta belka startowa. Szukamy szczęścia i chyba z serii próbnej znajdziemy to szczęście. Tak jest! W serii próbnej dwieście piętnaście metrów. A więc obiecujący początek na finał tego pierwszego treningu. siedemnasta belka startowa. No teraz ładnie. E, ale krócej niż w serii próbnej. sto dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. Nie wiem, czy warunki się nie pogorszyły przypadkiem. Bo mam wrażenie, że też trochę mniej noszenia było w tej drugiej fazie. Na drugi lot u nas też będzie idealny, ale trochę chyba lepszy od pierwszego. Tak jest. No i widzimy różnicę. Teraz dwieście osiem i pół. I noty cztery dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół. Najwięcej zadowolenia niż krytyki. Tutaj oczywiście kończymy turniej treningowy. Zerkamy jeszcze tylko, czy ktoś gra online. No online grają trzej zawodnicy. Na skoczniach dużych Mateusz Cichoracki trenuje. Na, lo, lo, na obiektach do, do lotów Sami Raisinen. A w widzialnych obiektach Team Davignon jeszcze tutaj buszuje.
Także no, chłopina stara się jak może. My oczywiście będziemy patrzeć z nadzieją na turnieje od środy, bo wtedy rusza kolejna partia, można powiedzieć. Za tydzień czeka nas turniej w lotach. Też ważna informacja, za siedem dni. Także to naprawdę <laughs> nie będzie brakowało atrakcji, na pewno. E, przed nami trening numer dwa. E, to będzie trening, tak jak wspomnieliśmy, w Planicy. To będą loty w Planicy. Już za chwilę przeprowadzimy z nich relacje. Do zobaczenia.